Świat pędzi do przodu w zawrotnym tempie. Aby nadążyć, konieczny jest rozwój osobisty, poszerzanie wiedzy i kwalifikacji. Nie zostawaj w tyle. Jesteś gotowy na krok milowy? Skontaktuj się z nami. Oferujemy szeroką gamę kursów językowych na różnych poziomach zaawansowania. Dzięki zaangażowaniu naszych lektorów, inspirującej formie zajęć oraz umiejętnemu wykorzystaniu nowoczesnych metod i aplikacji skutecznie rozwiniemy Twoje umiejętności językowe. Zbudujemy Twój potencjał. Zwiększymy Twoją konkurencyjność na rynku pracy. Progres to widoczne efekty i 100% satysfakcji. Progres. Pomorska 40. www.progres.edu.pl.